No, nagrywamy. Siema.
Siema, dzisiaj będziemy otwierać paczkę z petardami i wyrzutniami.
Większe, chyba więcej wyrzutni. Na pewno. Samą górę tylko odepnij. Sąsiad jakieś remonty robi. Się teraz zachciało. Tam przetnij. O, właśnie. No. Otwieraj, co tam mamy.
Puste.
A czemu puste? Mieli mi tu...
Wyrzutnia Dum Bum.
Ale to lipa jest. No ale była w miarę tania, czy tam 14 zł. Zobaczymy, czy to jest warte zakupu. No, dawaj, dalej. Miałem tego nie kupować.
Dum Boom Black Edition.
Miałem tego nie kupować, bo wiem, że to jest badziew, bo to jest na czarnym prochu. No ale mówię, sprawdzimy, co to jest. Ja już wiem, że to jest dziadostwo. 40 gram neku, jeszcze czarnego prochu. No nie. No, dobra, nagrywamy dalej. No ale sprawdzimy, przetestujemy, czy w miarę jako tako strzelają, czy jest totalne dziadostwo. No dalej.
Smoki.
No, tych smoków, bo tanie były. Dawaj.
Zapalniczkę.
Więcej powinno być. Świetne zapalniczki.
Dum Boom 120, ale to są inne.
Tak, to są nowe, tak, bo to są nowe na draskę. Nowe dumbumy na draskę. F2 też chyba na draskę. Tak. Sketch head. Na draskę. Zobaczymy, co to jest. Jakieś nowości od Klaska. No dalej.
Dunker Cracker.
No, wziąłem takie, mówię. Zobaczyć, co to jest. Kto to robi? To jest Made in China. Funke, tak? Nic tu nie widzę. Dobra, nieważne kto.
Dum Boom.
A to są te bączki. Bączki. No, zobaczymy. Czy warte, czy nie warte. Zaraz, to jest petarda. Co do...
A, dobrze. To jest P6A14. Ja myślałem, że to są bączki, bo... A może to nie u nich bączki zamawiałem. Dobra, mniejsza o to. To jest P6A14. To jest nowość, emiter, który ma 6 gram całe opakowanie. 0,2 grama jedna petarda. 0,2. Klasa P1.
Tigery.
Tigery, tak. 4 paczki? A może 4 zamówiłem? Tigerki.
Hard.
Wyrzutnia Hard od Pyromaxa. Tak. A no, dawaj następna. 9 strzałów, tak. O Jezu. O Jezu. Zobacz. Ale dziadostwo. Dobra, następna. Tu mamy wyrzutnię Altitude, ale to jest... Teraz nie jestem pewien, czy tą zamawiałem. Może to, może nie tą. Powiedz mi tak, ile jest zapalniczek?
Jedna.
Jedna zapalniczka. A ja zamawiałem bodajże 5. Dobra, włóż ją z powrotem, bo coś mi tu nie pasuje. Ta też coś przylata. Ktoś... Nie, nie tak, no należąco tak jak była. Nie widać, żeby było uszkodzone opakowanie w żaden sposób. Nie była raczej rzucana. Weź ją też tam połóż, tak jak była mniej więcej. No. A coś się tu z niej sypie. A opakowanie nie jest uszkodzone, czyli raczej oni chyba nią już włożyli uszkodzoną. Włóż to. I teraz tak. Szukamy zapalniczek. Bo ja zamawiałem chyba z 5 sztuk tych zapalniczek. Nie ma nigdzie.
Nie ma.
No to nie dali mi zapalniczek. Bo ja wyraźnie zamówiłem 5 sztuk zapalniczek i zapłaciłem za 5 sztuk. Przeczytaj na paragonie. No. Ile masz? Jest 5 sztuk.
5 sztuk.
Mam jedną. A nigdzie nie ma zapalniczek. Nigdzie nie ma zapalniczek. Nie, nie.
No. To jest, nie wiem, gratisowa? Nie wiem, co to jest. No to nic, trzeba będzie dzwonić do Piropolski. I gdzie są moje zapalniczki? Pokaż mi jeszcze. No nic, będę jutro dzwonił do nich, że nie dostałem zapalniczek. Dostałem tylko jedną. No dobra, to by było na tyle. Dzięki wielkie, na razie, cześć.
Cześć.